Halo, halo. <clears throat> Siemano, czekajcie, tylko sobie jeszcze odpalę. O, okej, dobra. Halo, halo, siemano, to znowu ja. Dzisiaj jest nadal, w sumie dzisiaj to zaczynamy, więc dzisiaj jest trzydziestego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, czwartek jest dwudziesta. Zaczynamy granie w nową grę. Nazwa jest ładnie widoczna, czekajcie, bo posprawdzam sobie jeszcze tutaj. <clears throat> Zmieniałem, ale chcę jeszcze zobaczyć, no nie, nie, to sobie <laughs> zostawimy, bo to taka rozdzielczość to będzie jakaś tak, a zresztą możemy zobaczyć, jaka to będzie rozdzielczość. O, nawet nie zła. No dobrze, może być no nawet. <clears throat> um, zaczynamy sobie, to też musiałem poprzestawić parę tego, bo nie było. Albo nie, dobra, zostawimy tak. Niech będzie tak jak jest. E, zaczynamy sobie nowy, nową serię. E, Zagrajmy w Codename Panzer. Faza pierwsza, to jest tego. Mam to z płytki w ogóle, żeby zainstalować to z płytki był hardkorowo. <laughs> Musiałem bardzo długo sobie posiedzieć i pomyśleć, jak to zrobić. Aż w końcu szamaństwo, wiecie, szamaństwo... <clears throat> Co jest? Obóz szkoleniowy albo samouczek? Dałem samouczek. Przejdźmy samouczek, ale wiem, że on ma polski dubbing, więc zanim tego szamaństwo musiałem odwalić, żeby w ogóle zainstalować. Udało się koniec końców i jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. Mm. <clears throat> To będzie nowa, to będzie seria... Zaraz, poczekajcie. <clears throat> To będzie seria mm, drugiego sortu. Pierwszego sortu, jakby ktoś nie wiedział, to jest na przykład Pathfinder albo L A Noire. To jest drugiego sortu, w sensie taka, że pewnie będziemy grali sobie, ale nie jakoś może y, mogą być odcinki nieregularnie, albo nie wiadomo, jeszcze zobaczymy, jak to jest. Mm, także ten, także gramy sobie w Panzer. I mam też drugą część, druga faza i mamy też wo- Zimna Wojna. Kupiłem, nie zainstalowałem, bo wiadomo, ale pogramy sobie na pewno w te gry, jak, jak będziemy chcieli. Ogólnie jak grałem zawsze, to wydawało mi się, że on ma to baseballa trzyma. Ale nie. <clears throat> Tak, jakby ktoś nie wiedział, co to jest za gra, to jest R T S firmy niemieckiej, której nie pamiętam nazwy. Coś tam Entertainment pewnie. I gra się, to jest R T S, czyli Real Time Strategy, strategia czasu rzeczywistego. Możemy sterować trzema frakcjami, które są kampanie ich w tej grze. Niemcy, Ruscy i Amerykańcy. I ten, i, i tak właśnie to jest. Czołgi, piechota, działa i tak dalej. Tak dosyć dobrze zrobiona strategia, jeżeli chodzi o średnią tamtych czasów, kiedy została tworzona. Coś jeszcze? No to wszystko, zobaczymy dalej, nie? Co tam w grze będzie. E, raczej będzie taki bardziej luźny do opowiadania, e, opowiadanko sobie na tych seriach. Zobaczymy zresztą, o czym będę jeszcze mówił, bo strategia strategią, ale, ale ten. Ale jednak to nie jest zbyt dużo tłumaczenia i tak dalej. Poza tym to ma dubbing polski, więc to już w ogóle. Także daję, klikamy, żeby kontynuować. Mam nadzieję, że się nic nie wykrzaczy i mam nadzieję, że się wszystko świetnie nagrywa.
Jedzie wóz niemiecki, bo szary. Nie, nie wiem jakie jest sterowanie, już nie pamiętam, zakładam, że jakieś podstawowe, ale wolę jednak przejść. Okej, dobra, wyszło.
Witaj na swojej pierwszej operacji wojskowej, dowódco.
Tutaj.
Zaczniemy od prostego zadania. Wyślij ludzi do podświetlonego celu przy barierze.
Was denn?
O kurde, widzicie ty, mówiłem, a strzałkami się steruje tak, o. Mówiłem, że dubbing polski, kurde, to w tamtych czasach.
Los, Bewegung!
Chociaż w tamtych czasach było więcej polskiego dubbingu niż, niż teraz jest.
Los! Die haben uns im Visier!
Zdaje się, że nasze naloty ułatwiły nam zadanie. Radzieckie oddziały chyba zniknęły. Tak się spieszyli, że zapomnieli o tej ciężarówce. Zniszcz ją na wypadek, gdyby Rosjanie zastawili w niej pułapkę.
A patrzcie, nie, Niemcy w Rusków strzelają, a nie w Amerykańców. <clears throat> Gra pod Amerykę, ale to nie tego.
Feuer!
Da się strzelać, jak widzicie. To jest oddział tego, o doświadczenie sobie przeczytajcie, że doświadczenie P D wzrasta. To jest po prostu, e, jak atakuje się, damage robią, to oni zwiększają się tego poziom i potem mogą sobie różne te, różne H P im się odnawia, podwiększa i różne potem inne takie rzeczy można do niej dokupować. <clears throat> Wiadomo, jak to jest.
Dobra robota. Teraz wyślij swoich ludzi za worki z piaskiem.
E, ogólnie tu jest mechanizm taki, że tutaj widzimy tą linię, to jest ta.
Und los!
Teraz pokaż swoim żołnierzom przejście w tryb obronny, aby automatycznie odpowiadali ogniem atakującemu wrogowi. Aby to zrobić, po prostu aktywuj ikonę tarczy znajdującą się w prawej dolnej części interfejsu.
Dobra. Widzicie.
Porada. Krótki tekst objaśniający sposób korzystania z przycisków pojawia się, gdy umieszcza się nad nim kursor.
Tak, dokładnie. E, pewnie będzie to opowiedziane jeszcze wszystko w samouczku, ale ten samouczek taki jest dosyć na zimno, wchodzi, nie mówi o witaj żołnierzu, coś tam, coś tam, coś tam, czy tam witaj dowódco, tylko od razu. Później się to zrobi trochę bardziej taki jeszcze fajniejszy, ale to ten. E, tak. Czemu chciałem w tą grę zagrać? Mówiłem to w ostatnich odcinkach, no tam w odcinkach jakichś tam no Scavengera, już nie pamiętam który numer, bo nigdy nie zapamiętuję. <clears throat> To ogólnie zobaczyłem na grach, które patrzę, w sensie na stronie, które patrzę, kiedy, jakie są aktualne gry, bo nie mam czasu patrzeć na, na aktualne gry, w sensie jakie są aktualne gry na jakichś stronach tam gry online, czy coś takiego, czy gry T V, czy jak to tam są. Dlatego wchodzę sobie na gry, gdzie, na, na stronę, gdzie na przykład jest torrent i widzę, co oni tam wystawiają nowego i od razu przeglądam, widzę jakieś nowe gry. Oprócz gier typu na przykład ten Mount and Blade, Mount and Blade <clears throat> na przykład śledziłem, albo jakieś tam cyberpunki teraz, czy coś takiego, to tak, ale takie jakieś inne gry to nie. <clears throat> I wpadłem na, na grę, którą kiedyś widziałem, e, nie pamiętam nazwy, <clears throat> przepraszam za to, ale ogólnie była o, o królikach i świniach, jedna z dwóch frakcji i właśnie ona taki trochę miała system podobny, chyba francuska gra, bo mieli taki dosyć akcent francuski, miały te, te króliki albo świnie.
I te kropki mi się przypo-, te kropki też takie były tam, co o, pokazywały zasięg i właśnie przypomniał mi się Panzer i postanowiłem sobie, a mówię, zagram. Dawno nie grałem, fajna gra, taka z starych czasów, pogram, nagram, zobaczymy. E, tak, te czerwone kropki to są, e, wiadomo, zasięg naszej jednostki, w sensie jaki ona, e, gdzie strzela. E, tutaj jest zasięg widzenia, to widzimy, szaro to mgła wojny, budynek na niebiesko to znaczy, że nikogo w nim nie ma i można do niego wejść, chociaż niekoniecznie, bo czasem jak się podejdzie bliżej, to się jednostki z budynków uaktywniają wroga i zaczynają strzelać i wtedy wiemy, że budynek jest na czerwono, to znaczy ikonka się pokazuje na czerwono i wtedy jest zajęty. Każe nam kliknąć tutaj, żeby stan obrony. To chodzi o to, że jak wejdzie w pole tego czerwonego wrogowie, to oni zaczną dopiero strzelać, a nie, nie będą za nimi szli i, i ten, i strzelali za nimi. Co jeszcze? Widzieliście, że ostrzeliliśmy ciężarówkę. Niektóre jednostki, na przykład właśnie ciężarówki da się normalnymi jednostkami zastrzelić, a na przykład czołgów już nie zranicie tymi karabinami. Można za to koktajlami Mołotowa, albo jednostki, które stoją to z bronią przeciwpancerną, albo na przykład miotacze płomieni, nazwane w tej grze, czyli miotacze ognia po prostu mm, potocznie. No i wiadomo, czołgi czołgów, czołgi czołgi mogą, tam działa czołgi mogą i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, takie na logikę wzięte, ten, wzięta jest po prostu tutaj ta sytuacja, nie? Także ustawiamy ich, żeby się bronili i zaraz coś powinno właśnie przybiec.
Uwaga! Atakuje radziecka piechota. Mam nadzieję, że twoi ludzie są dobrze przygotowani.
O, z bliska widzimy, że taka grafika wiadomo, ale, ale ten. Podwójne są, nie wiem, czy są żarane, tak, bo są poranione.
Unter Beschuss!
One powinny mieć ile ile my. E, ogólnie jak, jak ten, jak e, zaczynają się strzelać, to zazwyczaj jednostki się kładą, bo otrzymywać damage, zazwyczaj jednostki się kładą.
Wspaniała robota! Dzięki znakomitemu wyszkoleniu twoi ludzie padli na ziemię natychmiast, gdy rozpoczęła się walka, przez co stali się mniejszymi celami.
O właśnie.
Ale nie ciesz się na zapas. Miałeś szczęście, że nieprzyjaciel był już osłabiony. Dalej przy tej drodze znajduje się drewniany budynek, w którym ukryli się żołnierze wroga.
Co tam jest?
Zaatakuj i zdobądź ten budynek.
Okej, czyli wiemy, że tutaj są przeciwnicy. E, tak, jak mówiłem, jak oni się położą na ziemię, to wtedy są mniejszym celem i im trudniej, mniejszy damage im się zadaje, coś takiego to jest, nie? Bo trafiać się zazwyczaj trafia. Termostat to też jest do czołgów na przykład przydatny, czy ktoś was koktajlami Mołotowa nie obrzuca i was nie, wy, nie wypłoszy wam waszej tej. Wiadomo, trochę to naciągane, bo koktajle Mołotowa tak nie powinny. Miotacze ognia też e, raczej nie działały, że rozgrzewały e, czołg, tylko bardziej w jakieś szczeliny wchodziły i tam w załogę w środku, jak już. Chociaż też nie od tego były, bo to nie jest, że gaz leciał, tylko takie paliwo jakby. Mm, tak, zaraz tu pójdziemy i mówię jeszcze, nie chcę przerywać temu. One były osłabione, były pobijane, dlatego tak.
Vorwärts geht's.
Podoba mi się to, że po niemiecku mówią.
Also, los geht's. Unter Beschuss!
Tak, że oni nie mogą strzelać po oknach, nic takiego, tylko muszą wejść i, i tego. Wejść i tam strzelać.
Się.
To nie jest Men at War dwa.
Wir werden angegriffen.
Czekajcie, ja bym może jeszcze cele...
Wspaniale! Teraz rozkaż swoim ludziom, by wyszli z budynku.
O nie. Kliknąłem, zrobiłem sobie drużynę. Mogę tu usunąć? Nie. Delete nie działa. Może prawym? No nieważne.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
No to wyjdźcie z budynku.
Keine Chance.
A nie, tutaj muszę kliknąć.
Ruszajcie dalej tą drogą i rozpoznajcie teren wroga.
Ja, bitte?
Poczekajcie, escape. To, to nie jest gra, gdzie mi zminimalizuje. Chcę jeszcze dźwięki, trochę ich ten, głosy zmniejszyć, bo to jednak jest głos też e, tych ludzików.
Wie lautet der Befehl?
Okej. No i tutaj zaczyna się chyba tak bardziej fabularnie, zaraz zobaczymy.
Los! Vorwärts!
Z tego co pamiętam.
Feind in Sicht!
O właśnie.
In Deckung! Sicher?
Zbliża się nieprzyjacielski pojazd pancerny.
Vorwärts, Kameraden! Wir stehen unter Feuer!
Nie przebijesz pancerza amunicją karabinową.
No właśnie.
Fire in the hole!
To jest lekko opancerzony pojazd, więc jeszcze tym granatami da się go zranić.
Granate!
Mm. O właśnie, ale na przykład już czołgów nie da się granatami.
Fantastycznie.
O właśnie, zresztą.
Przejdźmy do kolejnego ćwiczenia.
Die haben uns im Visier.
Teraz spróbujemy... Cholera! Nieprzyjacielski czołg na dwunastej! Wycofać się do domu!
Alles okay. Wir werden angegriffen.
No właśnie, czołgi też mają...
Lotnictwo pokpiło sprawę. Znowu. Wszystko trzeba robić samemu.
Okej. Okay. Te tutaj widzicie, czołgi mają dwa tryby strzelania, nie strzelają nie dość, że działa to coś z karabinu i to jest wiadomo, dosyć zabójcze. O, a tutaj mają pepance, broń pepance.
Tym razem się udało.
Was denn? Auf sie!
Twoi ludzie są już bezpieczni w domu. Przez radio wezwałem posiłki z bronią przeciwpancerną. Nie dowodzisz już drużyną strzelców, ponieważ nadano jej status sojusznika.
Angriff! Die haben mich getroffen!
Przybyły posiłki.
Oh Gott, ich wurde getroffen!
Jednostka przeciwpancerna może skutecznie zaatakować czołg. Najlepszą taktyką jest czołganie się do przodu dopóty, dopóki nie dotrzesz w pobliże potwora. Zaatakuj i zniszcz go.
No trochę za szybko to zrobiliśmy, ale wiecie o co chodzi. Poza tym e, trochę dziwne to jest, że strzelają na stojąco z tej broni, bo on ma trochę kopa, no ale wiadomo, gra to gra. A to są na przykład już takie bardziej jednostki standardowe, znaczy lepsze już takie.
Wspaniale! Nie dowodzisz już jednostką przeciwpancerną. Przybyły kolejne posiłki. Żołnierze z pistoletami maszynowymi M P czterdzieści.
Ja?
Ruszajcie dalej tą drogą.
Los!
No właśnie, i nasze jednostki tutaj będą przechodzić po kolei w nasze ręce i z naszych rąk.
Los jetzt!
Czy ja tu pamiętam, że coś tu będzie jakieś strzelanko jeszcze?
Los, Bewegung!
Chyba działo będzie do obsługi, o właśnie.
Bewegung! Wir stehen unter Feuer!
Twoi ludzie są ostrzeliwani przez działo przeciwpancerne.
Da vorn ist irgendwas!
Zabij strzelca i przejmij działo.
Die haben uns im Visier! Ich warte auf Anweisungen.
Pamiętam, że chyba jak się zaszło go od tyłu, to albo ten, to było lepiej.
Vorwärts, Kameraden! Also, los geht's! Wir werden angegriffen! Die haben uns im Visier!
No właśnie, on nie mógł ten.
Jestem z ciebie niezmiernie zadowolony.
Ich bin bereit.
Właściwie i skutecznie wykonujesz rozkazy.
Los, Bewegung!
Niech twoi ludzie przepchną działo za te przydrożne krzewy.
Vorwärts!
Dzięki tej ślicznotce możemy zatrzymać każdy zagubiony nieprzyjacielski czołg.
Hier, Herr Kommandant.
No to działo jest trochę zniszczone, ale co ważniejsze, to co zrobiło, że strzelało najpierw tą ekipę, a potem e, przestało, to dlatego, że ten żółty tutaj okrąg oznacza, e, do którego, od którego momentu nie może strzelać. W sensie, z od którego momentu może zacząć strzelać. Za tym tutaj między czerwonym a żółtym jest, jest ten, jest... E, może strzelać, a w, tutaj już jest za blisko, nie?
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Wiadomo, o co chodzi.
Wie lautet der Befehl?
Dobra, staniemy sobie tutaj też ekipą, czemu nie?
Vorwärts, Kameraden.
Staniemy za tych krzakami.
Okay.
Tutaj można sobie elegancko ustawić, w którą stronę mają być obróceni, bo to też ma ten, to też ma znaczenie.
Okay.
Widzicie tutaj na przykład na obrazku jest obity.
Kompania artylerii ma stąd dobry widok na drogę. Nie jest już pod twoim dowództwem.
Okej, super.
Bądź cierpliwy. Za chwilę pojawią się kolejne posiłki.
Chciałem wam pokazać. O, chyba zniszczą mi to.
Zbliża się radziecki czołg B T siedem. Cholera, gdzie te posiłki? Wszyscy zachować spokój, bez paniki.
Trochę takie cringe'owe, nie? Teraz, ale wtedy, o kurde, fabuła i do tego jeszcze ten. O, każdy czołg mieliśmy powstrzymać. I teraz wam miotacze ognia pokażą, co?
Co prawda działo przeciwpancerne zostało zniszczone, ale wreszcie przybyły
Wie lautet der Befehl?
Nie pruję do tych.
posiłki. Na lawecie ciężarówki marki Krupp znajdują się dwie jednostki miotaczy płomieni. Pozwól ludziom wysiąść z ciężarówki. Możesz zmusić pasażerów ciężarówek i czołgów do opuszczenia pojazdów, używając miotaczy płomieni.
Ja? Also, los geht's.
Gdy zaatakowany pojazd zgaśnie, można go przejąć. Zaatakuj czołgi miotaczami płomieni.
Los, Bewegung. Unter Beschuss!
Dobra, w sumie to zrobię, bo będziemy musieli trochę poczekać, zanim on ugaśnie, więc, więc to luz jest.
Die haben uns im Visier. Wir stehen unter Feuer.
Tak, ym, tutaj mamy jeszcze takie ikonki, wiadomo, tu jest H P ki, tu jest doświadczenie, tutaj jest jaką broń ma i damage jaka ta broń ma.
Die haben uns im Visier.
E, tutaj jest amunicja, na przykład na jednostkach takich o zazwyczaj nie ma, doświadczenie to wiadomo, temperatura i zazwyczaj amunicja i temperatura się bardziej odnosi do pojazdów.
Wir werden angegriffen. Die haben mich getroffen.
Tutaj mamy znacznik taki temperatura i
Ich wurde getroffen.
Przybyły posiłki, które przejmą zdobyczny czołg. Ale najpierw musi ostygnąć.
no właśnie, palą ich tutaj, kurde.
Musisz chwilę poczekać.
I tutaj są nasi e, kierowcy, załoga czołgu.
Ich bin bereit.
Tak, żeby do czołgu wejść, trzeba załogę czołgu, to nie jest B F. E, mogę już zobaczyć?
Hier, Herr Kommandant.
Nie, nie mogę.
Bitte?
E, ten wskaźnik, co jest, nie? Od zielonego mm, to jest jak zaczynają już jednostki e, wychodzić, tak? Chyba do pomarańczowego w zależności, czy nawet za pomarańczowy w zależności jak załoga czołgu jest doświadczona, a jak czerwone to, to wtedy czołg się zaczyna niszczyć mocno, więc, e, więc ten, nie? Teraz czekamy, aż się ostudzi, żeby chyba na od zielonego można już wchodzić, ale poczekamy sobie jeszcze, okazja do pogadania. E, tak. Niestety czołgu nie mogę wam pokazać, no ale mówię, tutaj jest jakby załoga, ile jest ten, ile jest osób w tej załodze, czy jest maksymalnie, bo wszyscy są.
Was denn?
Jak zginie jakiś człowieczek, to nie jest tak, że on wraca do życia, on się respi czy coś takiego z powrotem i to nie jest efekt wizualny, tylko każdy ma H P swoje, każdy ma po sto, tak, i dlatego łącznie jest czterysta. <clears throat> Tutaj uszkodzenia, jakie są po prostu bronią daną, ci mają dwadzieścia, ci mają cztery.
E, tak, co tu jeszcze? A, dobra, możemy wejść do tego czołgu chyba już, co? O właśnie.
Dobra robota. Jedź dalej zdobycznym czołgiem. Nie dowodzisz już piechotą.
Zajebiście. E, tak. <clears throat> I tak, i tutaj są H P ki czołgu, nie załogi. Tutaj jest amunicja, którą czołg ma. dziewięćdziesiąt jeden na sto pocisków maksymalnych. I jak on z dziewięćdziesięciu jeden zejdzie, to już koniec jest, to już on nie będzie dalej strzał. Tutaj doświadczenie. Tutaj temperatura, o której mówię, czyli że im temperatura i oni tam potem wychodzą jak ten. Tutaj jest kont-, kierowca aktywny, czyli tutaj są jakby miejsca obsadzone, nie? Jest, jest, jest cała załoga w stu procentach, więc jest kierowca, jest ten, jest działo, działo nowy i jest też gość na karabinie. B T siedem, B T siedem M, czołg średni radziecki. Tutaj jest pokazany stan naszego czołgu, jest zielony, czyli jest w dobrym stanie ogólnym, a tutaj te trzynaście na trzynaście i osiemnaście na dwadzieścia sześć to jest jak pancerz, jaki on ma na tych stronach. Z przodu ma najgrubszy, po bokach ma i z tyłu ma cienki, cieńszy. W niektórych później dalej są na przykład tutaj ma najgrubszy, tutaj ma cieńszy, a tutaj ma najcieńszy z tyłu, bo zazwyczaj tak było. Tutaj jest też takie na jednostki specjalne, jak generałowie i dowódcy, których, których nie możesz dopuścić, żeby w kampanii zginęli. Ten, one są po to, tutaj ten ikonka. Co to jest? A, dobra, ruch. No dobra, mam jechać dalej drogą. No to oni się obrócą w miejscu i pojadą dalej drogą. Są też tutaj takie różne taktyki, jak e, czy chyba Control i ten, nie, Shift i ten. A może Alt i... Zaraz. Jakaś była taka, żeby oni po prostu się na przykład wycofywali i, e, i jechali tyłem jakby. Nie pamiętam jakim to było. No niestety.
Cholerny ruski czołg! Ujechaliśmy ledwie parę metrów, a już wyzionął ducha. Herr Komendant, potrzebna nam ciężarówka techniczna.
Okej. Poproszę o jedną, ale to chwilę potrwa. Nasi dobrze zamaskowani snajperzy natknęli się podczas rozpoznania na nieprzyjacielską piechotę.
Tak. Herr Komendant y, przysyła nam tych. Przysyła nam y, naprawczą tą, naprawczą ciężarówkę.
Mamy szczęście, że właśnie przybyła haubica F H osiemnaście. Możemy ją przewieźć transporterem.
O, tutaj jest, pojawiło się. Dobra, to zaraz tak.
Weźcie działo na hol i podjedźcie do tych snajperów.
Z powodu właśnie e, fabularnych nam się popsuł czołg, e, raczej to się nie zdarza w tym. Snajperzy specjalizują się tym, że mają o wiele większy zasięg widoczności, bo to zwiadowcy są tak jakby, a jak lornetkę, bo tam są jeszcze takie perki, które jednostki można, jednostkom można dokupować, na przykład jak lornetki albo pontony i inne takie rzeczy, to ten, e, to jeszcze dalej widzą i tak dalej, i tak dalej, nie? Do tego też mają dosyć spory zasięg strzelania. Mm, Okej, ciężarówki nie ma. Tak, haubica.
Tu jest pojazd S D K F Z dziesięć, ciężarówka i to zazwyczaj polega, ten pojazd tylko polega na tym, że on właśnie y, przewozi y, tutaj na przykład działo średnie, Lew osiemnaście działo średnie, działo średnie co ma?
Okay.
Kierowcę ma, oni mogą to przepchnąć, a nie, to, to jest działo, a nie, mogą, dobrze mówię.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
E, mogą je przepychać, ale wiadomo, to będzie trwało i trwało i trwało, trzydzieści pięć na czterdzieści pięć, dwieście, zero doświadczenia, zero tego, trzydzieści z przodu, e, też musi ten, działami muszą sterować, ale dobra, możecie tutaj w sumie, e, działami też muszą sterować jednostki od tego, czyli tam kierowcy, jakby, że jak to tam się nazywa, zresztą można zobaczyć, co za jednostka jest.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ja. Bitte.
No, załoga czołgu steruje takimi, nie, czekaj, działami chyba mogą wszyscy, tylko czołgami oni ten mogą, no nieważne.
Aufgabe klar.
Jeszcze to się później okaże. Są też inne ciężarówki, na przykład ciężarówki do, do tego, do naprawiania albo co niedługo nam przyjedzie, albo do uzupełniania amunicji, która też nam przyjedzie. Są też takie specjalne stacjonarne miejscówki, ten, stacjonarne takie punkty, bazy takie, czy tam outposty, które można podjechać i też z tego co pamiętam są też takie, takie przenośne wózki, które pozwalają nam przenosić, w sensie prze, prze ten, przetransportowywać takimi na przykład ciężarówkami te, te, te takie elementy, nie? Żeby podczepić i podczepić i tam. Dobra, my tutaj
Przejąłeś dowodzenie nad snajperami. Wykorzystaj snajperów i działa, aby zaatakować radziecką piechotę w lesie.
weź. Nie chciałem wyjść, chciałem to.
Snajperzy mają dobrą widoczność i mogą mierzyć w odległe cele.
Ich warte auf Anweisungen.
Wyszukaj nimi cele dla dział.
A. O, te działa po prostu, one same będą.
Powinieneś wybrać tryb czołgania się. Zapewnia on snajperom najlepszą ochronę. Odepnij działa od transportera i wyeliminuj wszystkich nieprzyjaciół w lesie.
Oh, du hast mich entdeckt.
O, tu du hast mich entdeckt.
Ich suche mir ein neues Versteck.
I widzicie, jaki on daleko mogą, nie? I właśnie działo, to jest haubica bardziej, działo średnie, nie?
Wie lautet der Befehl?
Są też haubice, jakieś działa rakietowe i takie inne. Są też działa przeciwpancerne, wszystko jest takie dosyć tego, nie?
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
Wie lautet der Befehl?
I widzicie, oni walą, jaki oni mają zasięg, oni mają dosyć spory zasięg, nie? Tutaj mają dotąd zasięg. Więc możemy zrobić tak, że po prostu snajperami, jak tych się nie uda zestrzelić, a powinno się uda...
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
A, bo tutaj są jeszcze nie wykryci dopiero. Bo snajperzy jak się położą, oni mają ogólnie ten, oni mają osiemdziesiąt uszkodzeń, ale ogólnie ciężko ich zobaczyć, w sensie oni się dosyć dobrze chowają. I też właśnie yy, dlatego jak się położą, to już w ogóle, nie? Okej. I co tam, działo będzie waliło do kogoś jeszcze, czy nie? Dobra, to możemy spróbować po prostu, żeby zestrzelili tych.
Du wirst dich wundern.
Zostało pięć oddziałów? Pięć?
Du wirst dich wundern.
O, oni z takich rannych, bo ci mają po sto H P, czyli tak na dwa strzały każdy pójdzie, ale oni są akurat poranieni, to, to już w ogóle cztery oddziały. O, tu wam powiem, że jeszcze sporo ich tutaj jest. Ty.
Ich suche mir ein neues Versteck.
Trzeba tak pójść, żeby ich zobaczyć, bo tu drzewa są też ich, oni się położyli, drzewa są, oni się położyli właśnie z powodu ostrzału artyleryjskiego, nie?
Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Tego, tej naszego działa.
Przybyły posiłki.
Ich suche mir ein neues Versteck.
Dlatego, dlatego ten. Przybyły posiłki, w sensie jakie? Jakie posiłki? Co się stało? No, nie wiem, jakie posiłki przybyły rzekomo. O kurde, zaczynają walić po moich.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
A, medycy przyszli.
Ich helfe dir.
To po prostu jakby nasi dostali, medycy są po to, żeby leczyć.
Sniper ist bereit.
To też właśnie jedna z takich jednostek, która jest supportowa bardziej.
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
Dobra, dobra, kładę się gdzie tu i...
Ich suche mir ein neues Versteck.
Widzą? A tutaj są jeszcze. Stop. Gdzie wy macie stop?
Dobra robota.
Tutaj.
Przybyła ciężarówka z amunicją do działa. Uzupełnij zapasy działa do maksimum.
No właśnie, a to ona do maksimum to chodzi o to, że się podjeżdża i wtedy pyk, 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 pyk. Właśnie taka ciężarówka jest do tego. Ona też ma swoje zasoby z tego co widzicie. Mm. I tam jeden pocisk w zależności do, do czego, bo do czołgu na przykład inaczej, do działa inaczej.
Wreszcie przybyła ciężarówka techniczna. Napraw radziecki czołg B T siedem. Zespół techników automatycznie naprawia uszkodzone pojazdy. Tak jak załoga ciężarówki z amunicją samodzielnie uzupełnia zapasy.
No właśnie.
Oczywiście technicy są gotowi na twoje rozkazy. Dobrze dobrany zespół techników zawsze jest najważniejszy.
Tak, i żeby uzupełnić ich zapasy, natomiast trzeba właśnie do takich odpostów specjalnych podjeżdżać, nie? Do takich, zresztą będziemy mieli gdzieś tam na, na mapach widoczne te, te, te całe jednostki. Jedzie, kurde, czołg jeden, czołg dwa, czołg trzy. I nasz malutki, kurde, dostanie z tyłu, czwarty dostanie. To spoiler, uwaga, o macie. Ten z karabinami zamiast tego, zamiast działa. Dup. Ua. Ogólnie zazwyczaj jest tak, że jeszcze ten, że jak się czołg zniszczy, to oni udaje...
Pancerz z czterech stron pojazdu może być uszkadzany niezależnie. W większości wypadków przednia strefa ma najgrubszy pancerz, natomiast tylna najsłabszy. Teraz spróbuj zaatakować nieprzyjacielski czołg, celując w najsłabsze miejsce i zniszcz go.
No właśnie, tak jak było przed chwilą powiedziane. O i tutaj macie ten przykład. Panzer dwa jest trzydzieści dwa, dwadzieścia, piętnaście. <clears throat> Tutaj pociski, et cetera, et cetera. I co ja mówiłem, że jak się zniszczy czołg, to niekoniecznie umierają, nie, w sensie zazwyczaj ci nie umierają od razu te, od razu ci nie umierają jednostki w środku, tylko po prostu jeszcze ten, jeszcze wychodzą z niego. Zresztą to będzie widać.
No i jak widać tutaj na załączonym obrazku te jednostki mogą jakby niezależnie ten, one, one niezależnie mają tą, to działo, nie? Więc mogą po prostu bokiem stanąć i strzelać w tył.
Und nun?
No ten czołg jest lepszy chyba z tego, co widzę z pancerza. Aha, bo my mamy czołgi lekkie, on ma średni pewnie, to jest. No i tak ta gra wygląda, no trochę dostają za nim do tego. Wiadomo, no takie trochę nierealistyczne, no ale ta gra nie jest realistyczna, nie, nie ma realizmu. I widzicie, poza tym, że mamy tarczę, to nie jest tak, że tarczę nam tylko zdejmuje, tylko jest, że on zdejmuje, jak zdejmie tarczę z przodu, to zazwyczaj czołg już też, o, widzicie, zaczynają uciekać. Jest właśnie tak, że tarcze schodzą i, i ten. W sensie te tarcze działają tak, że po prostu pancerz jest, jeżeli zejdzie ci przedni pancerz na maksa, to, to czołg się niszczy, nie? To tak działa. Ale chodzi o to, że od tyłu o wiele szybciej zniszczy niż, niż ten. Dobra, tutaj stoi nasz zwiadowczy ten, jakiś oddział nowy i on wykrył, te ikonki pokazują, że coś słychać, albo no, że słychać, czy wywiad mówi, że ktoś tu jest, ale tego nie widzimy, nie? I tam się nie da dostać i tutaj dostaliśmy coś takiego, są umiejętności specjalne, tak jakby, i to jest tak, w pierwszym to jest chyba zrzut, ten zrzut, tak, bombowiec to jest tak, że po prostu przelatuje bombowiec i zrzuca kilka bomb, długo mu to zajmuje, żeby przelecieć. Jest bombowiec Sztukas, taki powiedzmy, wiadomo, u Amerykańców i tak dalej, i u Rusków są inne, tam chyba jakiś Spitfire pewnie i ten, i Messerschmitt, nie, Messerschmitt to nie, no Sztukas tutaj jest po prostu, nie wiem jakie tam są takie bombowce taktyczne u Rusków i Amerykańców, ale tutaj jest właśnie tak, że można w konkretne miejsce i on szybko dosyć spada. Jest też dział, tutaj chyba było ten artyleryjski ostrzał, spadochroniarze, czyli oddział komandosów, tak jakby tam spadochroniarzy po prostu. Oddział zazwyczaj z karabinami maszynowymi, jak tutaj mieliśmy taki o, tylko on do tego ma tam granaty i, i tej koktajle Mołotowa, Ruscy mają tam pepesze, Amerykańcy wiadomo Thompsony. No i też mamy zwiat, czyli takie coś, że nam pokazuje mapę. Także tutaj i z uwagi na to, że ten możemy pokazać mu, z której strony ma nadlecieć i w którą stronę ma puścić to. Widzicie, pamiętam jeszcze dużo rzeczy. Tutaj mamy w ogóle czas, jaki ten. No i pięknie. Fajne efekty w ogóle były, nie? Dźwiękowe i tego. To jest naprawdę dobra gra.
Świetna robota, dowódco. Gratuluję.
Powiem wam tak, to jest na...
Działając zdecydowanie pokonałeś ostatnie siły wroga. Ukończyłeś swoją pierwszą operację wojskową.
Jo, jo, jo. To jest naprawdę dobrze zrobiona gra. Naprawdę dobrze zrobiona gra. Nawet jak na nasze czasy to jest dopracowana. Nie wiem, to jest obóz szkoleniowy, a samouczek. Nie wiem, obóz szkoleniowy. Aha, to coś takiego. Dobra, pan kojarzy to, ale to nie ten. Mamy, tak jak mówię, mamy trzy opcje. Lista najlepszych?
A, widzicie, bo to internet, ale tam trzeba jakieś direct, wiadomo, te direct mixy, czy tam jak to tam się nazywa, GameSpy. Tak, możemy Niemcami, Ruskami i Amerykańcami. Myślę, że Niemcy przegrali wojnę, więc oni mają <laughs> jakby do pewnego momentu, chyba to nawet chronologicznie jest podana ta kampania, więc w sumie możemy Niemcami zagrać. Mm, łatwy, pozycji wyszkolonej rezerwy, albo zupełnie strategiczny. A widzisz, czyli to nie jest jak ciężko są ustawione jednostki, w sensie czy będą, bot będzie mądrze grał i tak dalej, tylko o jednostki. Wiesz, pójdziemy łatwe, wiecie dlaczego? Bo te jednostki jakieś uzupełnia, uzupełnienia są lepsze. E, tak, o kurde, za...
dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
o, czyta, super.
Ten krzykacz, sierżant Staub, chyba nie wie, co to sen. Przez całą noc rozmawiał z mechanikami, a o świcie obudził mnie swoim donośnym głosem.
Kurwa, ej. Ty, czekajcie, escape. Jo, jo. E, zacząłem podgłaśniać tą, bo chodzi o to, żeby kliknąć, żeby się kontynuowało. A ja na słuchawkach mam taki ten wajchę, która podgłośnia i ścisza i to chyba uznało jako kliknięcie. Więc po prostu i tak. Zaraz koniec odcinka ma być, więc teraz skończę i, i ten, i po prostu e, zaczniemy od nowa. E, tak, no więc ja tutaj kończę pierwszy odcinek, mam nadzieję, że się podoba i ludzie zostaną na, na, na kolejnych. Jeszcze chyba tylko wyjdę i zobaczę, jak to tam on się nagrał, także do następnego, i a was to nie obchodzi, więc do następnego siemano. Mam nadzieję, że już chyba kolejne odcinki nie będą wyglądały tak bardzo o, o, ten opisowo, że tak to nazwę, jak ten, także mówię, do następnego siemano.